Cześć, z tej strony Rita i witam Was w moim magicznym zakątku tworzenia słodkości. Dzisiaj zrobimy sobie takie pyszne, krówkowe ciasto z bananami. Ciasto jest rewelacyjne w smaku. Kremowe, sycące, rozpływające się w ustach. Z każdym kawałkiem chce się go więcej i więcej. Gorąco polecam zrobić. Na początku przypominam Wam o subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z nowymi przepisami. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link podaję na dole w opisie filmiku oraz u góry w prawym rogu ekranu. Krok pierwszy. Przygotowanie. Na dno blaszki o wymiarach dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa centymetry wyłożonej papierem do pieczenia wykładamy osiemnaście herbatników. Dwie garście orzechów włoskich, około osiemdziesiąt gramów, rozdrabniamy na gruby piasek. Dwa duże banany kroimy w plasterki i skrapiamy sokiem z połowy cytryny. Krok drugi. Krem. Do misy miksera wlewamy czterysta mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej i gdy śmietanka zacznie się lekko już ubijać, dodajemy pięćset gramów serka mascarpone, dodajemy pięć czubatych łyżek masy krówkowej o smaku orzechowym i krótko miksujemy do połączenia się składników. Krok trzeci. Składanie ciasta. Na dno herbatnikowe wykładamy połowę masy kremowej. Następnie kładziemy banany, lekko je wciskając w masę. Układamy warstwę herbatników, też lekko dociskając. Resztę masy kremowej. Ostatnią warstwę herbatników.
oraz sześćset gramów masy krówkowej o smaku orzechowym. Wyrównujemy i wierzch posypujemy zmielonymi orzechami włoskimi. Ciasto wstawiamy do lodówki i chłodzimy minimum cztery godzinki, a najlepiej zostawić na noc w lodówce. Na drugi dzień ostrożnie wyciągamy ciasto z foremki, kroimy i wcinamy. Kochani, jeżeli zrobiliście to ciasto, to napiszcie mi w komentarzach, czy Wam w ogóle wyszło i czy Wam smakowało. Na koniec chciałabym Was zachęcić, abyście obserwowali mojego Instagrama, bo tam dodaję zdjęcia nie tylko z przepisami. Na przykład na story możecie zobaczyć, co się u mnie aktualnie dzieje. Dziękuję Wam za oglądanie, lajkowanie, komentowanie i subskrybowanie. No dobrze, ja się już z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!